Dzień dobry, dzień dobry. Dziś mamy dziewiątego marca, godzina szósta trzydzieści, ja już mam za sobą jakieś tam sześćdziesiąt kilometrów, no może pięćdziesiąt parę, dojeżdżam do Trzemeszna. Dziś wybieram się do klienta do Gorzowa Wielkopolskiego na ulicę Miło. Mam nadzieję, że będzie miło i przyjemnie i praca pójdzie gładko i sprawnie. No, teraz właśnie przejeżdżam koło takich najtańszych stacji tu w naszej okolicy. Stacja jakaś tam H I L siedemdziesiąt dziewięć, olej napędowy. A tu siedem sześćdziesiąt sześć. siedem sześćdziesiąt sześć. Kurczę. Strasznie te ceny galopują, ale trzeba będzie busika zatankować na powrocie. Pewnie wejdzie pełen bak, więc trochę zaboli. No ale trudno. Nie ma wyjścia. Trzeba jeździć, więc trzeba tankować. A tak wracając do tej roboty dzisiejszej, tam mam do zamontowania pompę jazdy w stabilizatorze marki Bomag. To jest model maszyny M P H sto dwadzieścia dwa kreska dwa. Tam klient jakiś czas temu, może z tydzień temu to było, zadzwonił do mnie, że ma problem z pompą jazdy, jest uszkodzona. A konkretnie pękł główny korpus pompy. Gdzieś to tam zdemontowali, zawieźli do jakiegoś tam lokalnego hydraulika, mechanika, tę pompę rozebrał. Potrzymał chwilę, no ale poddał się, nie wiem z jakiego powodu, czy przez to, że ten korpus pęknięty go przeraził, wystraszył. Chociaż to nie jest problemem, bo generalnie spokojnie tą pompę można byłoby naprawić, bo części są do tego dostępne. Korpus głównej pompy A cztery V G pięćdziesiąt sześć, bo to bodajże taka jest, o ile dobrze pamiętam. <clears throat> Nie jest drogi, on tam kosztuje tam niecałe trzy tysiące netto, więc złotych oczywiście, więc to nie jest jakaś tam wygórowana kwota. Chociaż teraz to może już więcej, bo to euro tak poszło do góry, więc może i te, te trochę tam koło trójki się to zakręciło, może z jakimś tam haczykiem. W każdym bądź razie części są dostępne, z tym, że by to wszystko troszeczkę dłużej potrwało, bo to trzeba wszystko byłoby dokładnie zweryfikować, wytypować, zamówić w Rexrocie w Niemczech, więc to trochę wszystko trwa. Yy, więc tu padła decyzja, bo skontaktowałem się z, z firmą mojego dobrego, bliskiego znajomego, <clears throat> Marcina. Yy, on dużo jednostek ma na półce na wymianę lub po, po, po prostu tak. To są jednostki naprawione lub zregenerowane, czy nawet nowe, yy, do zakupu od ręki. I miał akurat taką pompę, tam trzeba było tylko przezbroić jakieś trochę króćcy, nypli, przejściówek, takich tam dupereli, o, o sprzętu do podłączenia instalacji. <clears throat> No i taka decyzja zapadła, że tam różnica w cenie nie była jakaś tam duża, a tu jednak chodzi też o czas, no bo maszyna stoi na budowie w Gorzowie, no i nie pracuje. A to jest sprzęt dość nietypowy, bo to jest stabilizator gruntu, jak wspominałem, więc Wypożyczalnie maszyn generalnie nie, nie dysponują takim sprzętem, więc no trudno jest coś takiego wypożyczyć i zastąpić to czymś innym, więc, więc no tutaj klientowi zawsze zależy na czasie, żeby to, żeby to uruchomić. No i właśnie dzisiaj jadę, mieli to sobie sami montować, ale w końcu tam osoba tam prowadząca tę naprawę z, z, z firmy klienta dzwoni, że czym nie przyjechał, nie zamontował. Tam jest problem taki, że pompa w środku się dość mocno zmieliła, korpus pękł, dużo było jest zanieczyszczeń, trzeba będzie wszystkie filtry wymienić, przefiltrować olej. <clears throat> Więc no na, na tyle, ile to możliwe, ten układ y, zweryfikować, sprawdzić, oczyścić i zalać to wszystko świeżym olejem, uruchomić. Także, także właśnie minąłem Trzemeszno, najtańsze stacje w naszej okolicy. E, w takich cenach, jak było widać. Zobaczymy, ile, ile na S pięć koło Gniezna, czy tam później w kierunku na, na Słubice przy autostradzie A dwa, jakie będą ceny paliw. Może niższe, bo teraz te ceny się tak, tak się przetasowują, tak się zmieniają, że to, co kiedyś gdzieś było drogie zawsze, a w innym miejscu było zawsze tanie, to teraz niekoniecznie tak, tak jest. Więc pędzę dalej. Pogoda się zapowiada się ładna, słoneczko wychodzi, więc tym bardziej to na ulicy Miłej będzie, więc musi być na pewno wszystko w porządku. Do zobaczenia na miejscu. O, kabina, kabina w górze, zabezpieczona. Teraz spróbuję, co się da przemyć przewody, bo tu jest ryzyko, że jakieś wiórki jednak poleciały na hydromotor, tam do hydromotorów kół przednich, bo z przodu w kole lewym, prawym jest przekładnia napędzana niezależnymi hydromotorkami, każda przekładnia ma swój własny. Tutaj tył, jak widać, na osi jest na tym jednym wspólnym hydromotorku, co napędza całą tylną oś. No i teraz sobie wleję tutaj tego zmywacza i przedmuchnę to wszystko. Jest może jakaś szansa na to, że jeżeli coś tu w węże wpadło, to, to wyleci. No, także teraz trzeba było tu wpełznąć pod spód. Tu mamy obudowę, obudowę filtrów powrotnych. Tam jest y, puszka, niestety w starszym typie maszyn y, filtry dokładne są niestety pod podłogą. Najgorsze jest to, że tam pod przednią płytą są filtry rotora, pomp rotora, które też właściwie trzeba wymienić i będzie tam przesrane. Trzeba będzie tą płytę odkuć, z tego błota ją odkręcić Muszę się do tych filtrów dostać. A na tą chwilę najpierw tutaj muszę dostać się do filtrów powrotnych, bo tu w filtrach powrotnych w układzie hydraulicznym Bomaga jest to tak sprytnie wymyślone, że całe wióry, wszystko to co wszystko to co yy, wraca po awarii pomp czy silników jazdy, trafia właśnie tu, w tę obudowę. Tu są dwa takie duże filtry, się wymienia tylko podczas awarii maszyny. Zobaczymy, co tu poleci. Mam nadzieję, że tu za dużo nie będzie tego oleju. A tak czuję, że mi się chyba w to wiaderko nie zmieści. O, tak widać, wióry. O, leci, leci, leci. Wiadro pełne. Dobra, koniec. Trzeba jakiegoś karnisterka. O, ja... Kurwa, jak ja lubię to pełzanie. Człowiek czuje, kurwa, jak w jakiejś kopalni. Już rękawiczka dziurawa. Chyba przesadziłem z małością tego wiaderka. Oj, oj, oj. No tam w górnym zbiorniku oleju już nie ma w ogóle, bo wyleciał, tak jak mówiłem, ale... Dobra, tu wiadro nie musi czyste, tu tak olej na... Cały olej idzie na straty. Dobra, wezmę takie wiadro, może to się zmieści teraz. Ta reszta oliwy w to wiaderko. No, widać na magnesie trochę tego syfu. No, zmieści się? Zmieści. Pięknie. Jestem ciekaw, czy kto, ktoś kiedykolwiek odkręcał tę budowę. Podejrzewam, że jak wcześniej nie było żadnej awarii hydrauliki, to, to raczej nie. No, filterki powrotne są już wyciągnięte. Tak jak widać, powinny być właściwie dwa takie same. No, z reguły jak się kupuje, to się kupuje już jednej firmy. Tu jest jeden taki. Yy, I to tak wygląda, jakby to był oryginalny bomagowski, to jest Bomaga numer. No, no a drugi już jest Donaldsonic założony. Takie skarby w środku w obudowie. Czyli kawałek, kawałek bieżni łożyska od pompy, wałeczki. E, tutaj taki też rozwalcowany wałeczek. Jakieś takie duperele. Gdzieś tu mi jeszcze trochę w te błoto poleciało, trochę więcej. No. Tu jest obudówka. Obudówka już wyczyszczona, wymyta. Za chwilę tam jeszcze muszę wpełznąć teraz jeszcze z tym, ze sprężonym powietrzem. O, właśnie, tu jest sobie to miejsce, w którym te filterki siedzą.
No, także teraz jeszcze tylko tu wydmucham, yy, wleję tam odtłuszczacza, wydmucham całą tę podstawę, do której przykręca się to budowę z filtrami. I skręcam. No, tam jak widać jest masa tego cementu i wapna. Trzeba było mocno tam odkuć to, żeby się w ogóle do śruby dostać. Śruba sobie tam siedziała zabetonowana. Fu, kurde, kurzy się. Oczy się kurzy. Dobra, to w takim razie biorę, biorę, montuję, wydmuchuję tę podstawę i montuję filtr. Dobra, pompka przygotowana do włożenia.
Na markę zadzwoń. Jak będzie tam już, no to niech przydzwoni.
I pięterko wyżej.
No to ty masz swój sam serwis jako naprawę, pomogę ci, no.
Co podasz mi ją?
No. Naprawę czy po prostu, nie wiem, jednoosobowa firma, czy więcej?
No by była czteroosobowa, teraz jest trzy.
Teraz jest trzy, tak?
Tak, bo jeden człowiek się zwolnił. Jest, jest trzyosobowa.
I co, do Bomagu wszystko macie, tak? W razie.
Znaczy w sensie, wiesz, no nie to, że... Ale co można myśli macie, no. Magazynu nie mamy, <laughs> tak, producent.
Aha.
Ale, ale...
Ale jakieś problemy, wszystko to pora, poradzicie, tak?
Tak jest.
Elektronika, nie elektronika, jakieś pierdoły, nie?
Też te szkody błędów, to wszystko tutaj do tego jest, nie? Także nie ma problemu. Dobra, to trzeba, to kurwa, to będzie...
O-ring masz na tym, czy nie?
Siedzi tutaj.
A, tu już jest.
Siedzi, ale czekaj, gdzieś uszykowałem szczeliwo, jeszcze może troszeczkę na czoło mu się cieniutko da.
No właśnie. Mówisz, siedzi, tak?
Tutaj mu damy.
A, bo on tam głęboko w rowku siedzi, tak?
Tak.
No, mów.
Lewarek mamy?
Na hali.
Dobra, teraz tak, ona była w tej pozycji, jak teraz leży. Tak była, tylko teraz czy mi się tu zmieści między tymi wężami? Wszystkimi.
Pomogę.
Czekaj, gdzieś muszę nogę pewnie położyć.
Odsuniemy te węże.
Tego grubasa jakbyś wziął, to może, może jakimś cudem sobie poradzę.
No.
O, pewnie jak się na jakimś pasku nie uwiążę, to...
Chyba że najpierw dół.
Ale to wiesz, nie utrzymam i tak nisko, bo trzeba ją...
Łukasz, ty ją wyciągałeś na pasku chyba, nie?
Trzeba uwiązać
Jak ją podniosłem.
<laughs> Aha.
jakiś paseczek, wiesz, zaraz zorganizuję. I ten, abyś tu stanął nade mną, a ja wtedy wezmę.
Łukasz, wsadzisz ją? To silnie.
Czekaj, tutaj telefon zostawiłem.
Mówi, że płyta go przygniotła ta.
Płyta? No, to jak płyta, jak, jak płyta jest zabetonowana z wierzchu, to wiesz.
Tak, bark mu wyjebała.
Co mówisz, że wsadzisz, czy pasek przyniosę? Na pasku ją chwycimy.
Masz Sylwek telefon, mi tylko podtrzymaj, żeby się nie zgniótł.
Słyszysz? Bo tak rękę będziesz miał nisko i ciężko to manewrować.
Spróbuję.
No. Nie twierdzę, że to jest nie, niewykonalne, ale ja to zawsze na pasku sobie wiążę, tak jest wygodniej.
Jak ja ta beczka z wody, to tam jest na placu gdzieś na widoku?
Co?
Beczka od wody jest tam gdzieś na widoku, czy zostawiona?
Od wody?
No.
Jestem na widoku.
Ale to tam się którym ja.
Wiesz, to najgorsze, że musisz, wiesz, wałkiem trafić, nie?
Eee.
O, jest moc. Na razie przynajmniej. Bo trzeba tę dziurkę przykryć, bo tu jeszcze coś padnie. O, dobra. Git, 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 git. Dobra, jedna cewka tu, druga tam.
Te filtry pod spodem to są tylko odjazdy, czy tu cała hydraulika przez nie przelatuje?
Aha. Co w sumie jest pięć filtrów. Te tu w obudowie, te co są w, w poprzek maszyny, są filtry powrotne, to tylko przy awariach się wyciąga.
Aha, powrotne to są.
Odjazdy jest tu, taki krótki, ten co przed chwilą wywaliłem, co tam leży przy kole.
Mhm.
I te co tam odsłonicie, takie dwa długie są. To są od pomp rotora, nie? Bo rotor ma dwa silniki, nie? Po lewej, po prawej stronie. I tu jest, nie? Tu jest jedna pompa i tam jest druga. Więc no, jakby każda pompa ma swój filtr, nie?
Aha, te dwie są do... Mhm.
To jest na, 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 na doładowaniu pompy jest filtr, żeby ten olej przeczyszczał. A tamte to są powrotne właśnie, jak się coś ześrutuje, to wszystko, co, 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 co pompa zmieli w sobie, to trafi na filtr powrotny i nie zanieczyszcza układu.
Wszystko tam wlatuje.
Tak jest w niektórych maszynach, wiesz, zaraz zbiornik, wszystko jest zapieprzone, nie? Więc tu, tutaj pomyśleli, że
Chyba, chyba wszystkie maszyny mają na powrocie.
nie wszystkie.
Nie wszystkie?
Jest często tak, że w ładowarkach jakichś tych małych, przegubowych, to z reguły zawsze zbiornik jest zasyfiony, nie?
Aha, w takich pier...
No.
piździkach. Mhm.
I później trzeba to rozbierać, czyścić, no tutaj takiej potrzeby nie ma, nie? Tu jeszcze, wiesz, no to przewód od silnika tu udało mi się przedmuchać. Więc nawet gdyby się z pompy coś tam troszeczkę cofnęło, jakieś wióry, to, to tam była szansa, że, że to wszystko ładnie przeleciało, nie? Dobra, włożę od spodu. Od spodu będzie mi chyba lepiej ją dokręcić, dociągnąć niż tu z góry. Co to? Kto tam kurde wydzwonia cały czas? No, pompkę mamy zamontowaną, tu z pomocą kolegów. Teraz jeszcze przez agregat filtracyjny puścimy całą oliwę do układu i niech sobie leci. No. O. Wiaderko, żeby nie przejechać podczas prób.
A jeszcze musiałem sitko wlewowo odkręcić, bo jest tak gęste. Pompa niby nie daje, nie daje dużo tego oleju, ale na tyle dużo, że nie nadąża przelatywać przez sitko, zapowietrza się i, i jak z gejzera wylatywał mi ten olej, więc sitko jest na chwilę usunięte, później to wszystko poskręcam z powrotem po zalaniu. No i będzie próba, mam nadzieję, że wszystko ruszy. Dobra, dobra, oliwka wlana. Wyjąć wąż, wkręcić sitko. No, także maszyna po próbach. Teraz pozostało mi tylko ten pierdolnik jeszcze to posprzątać. Jak zwykle się naglabie, a jeszcze jak na złość słońce, tak widać, już jest tam. Samochód stał tu, maszyna zasłaniała cały czas ten plac. Ten plac był rano przymarznięty i tu, gdzie się chodzi, robi, jest idealne błotko. Także muszę autem chyba wycofnąć tu z tego syfu. I ten, i, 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 i wtedy będę się ładował, bo tak to kurde będę musiał non stop to błoto będzie mi się nosiło do środka do auta. Dobra, kawałek cofniemy. Albo może damy coś w przód. O, i elegancko. Nie będę stał w tym gnoju.
No, także klient powinien być zadowolony. Maszynka jeździ, pompka działa, ciśnienia sterowania posprawdzałem, są w porządku. Przy okazji jeszcze ciśnienia yy, pomp rotora też były posprawdzane, też jest wszystko w porządku, więc myślę, że to trochę pośmiga. No i to było na tyle. Wrzucę tylko te graty, piszę protokół i, i droga powrotna. Coś po drodze zjeść i myślę, że do wieczora dojadę. Dobra, to było wszystko w tym filmiku. To do zobaczenia w następnym.